Turawa. Pośród drzew wyjątkowe obozowisko. To tutaj dzieci i młodzież z całej Polski uczą się, co to znaczy być strażakiem. Mają od 8 do 16 lat, a tydzień wakacji zamieniają na intensywną służbę.
Są różne fajne zajęcia, które się kiedyś na pewno przydadzą w życiu. Najbardziej chyba zapamiętałam pierwszą pomoc.
Najbardziej mi się podoba, jak się uczymy szczególnie o straży, bo tak, żeby wszystko wiedzieć.
Dla starszych uczestników to już coś więcej niż tylko wakacje. To pierwszy krok w stronę munduru i prawdziwej służby.
Przyjechałem tutaj, żeby się szkolić. Wiążę przyszłość z Państwową Strażą Pożarną. Lecz czas pokaże. No, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, możemy tak powiedzieć.
Ale zanim prawdziwe akcje, jest życie w terenie. Gdy pozwala pogoda, dzieci śpią w wojskowych namiotach. Tu liczy się dobre przygotowanie.
Śpiwory, karimaty i inne rzeczy.
Nie boicie się tutaj tak spać w namiotach?
Nie, ale czasami lisy przychodzą.
Co ciekawe, tak często poruszany problem uzależnienia od telefonów tutaj znika w mgnieniu oka.
Tutaj u nas dzieciaki akurat dostają telefon tylko na chwilę, po ciszy poobiedniej, aby zadzwonić do rodziców. I powiem szczerze, że przez cały dzień nie usłyszałam ani razu, aby któreś dziecko poprosiło o telefon.
Organizatorzy podkreślają, że to nie tylko przygoda. Celem jest przygotowanie uczestników do pracy w służbach mundurowych. Przede wszystkim w Straży Pożarnej, ale nie tylko.
Przyjeżdżają do nas goście z policji, ze służby więziennej, z wojska, z Opolskiego Centrum Ratownictwa Medycznego, z Lasów Państwowych.
Nie brakuje też gier terenowych, wyzwań i zadań specjalnych. Choć program jest wymagający, dzieciaki nie narzekają. Wręcz przeciwnie.
Jest super fajnie.
I przyjedziesz tutaj kolejny raz?
Tak.
Organizatorzy zapowiadają, że kolejna edycja obozu odbędzie się za rok. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.